To żeby dać sobie czas i taką też życzliwość ludzką, że no, nasza psychika, nasz system nerwowy będzie miał swoją wydolność. Więc jeżeli szukamy dużej zmiany i ona nie dzieje się na pstryk, to znaczy, że ona naprawdę jest duża. I to jest jakby trochę sygnał dokładnie o tym, że jeżeli chcemy wielkich rzeczy, wielkich zmian, wielkich marzeń, wielkich wizji i one nie dzieją się na pstryk, to znaczy, że naprawdę są duże i idziemy w dobrym kierunku.
Tak. Tak, i wiesz co, bardzo mi jakoś tak to twoje porównanie z remontem tak mi leży, tak mi <laughs> siadło, bo sobie myślę, że to właśnie jest tak jak w tym remoncie, nie? Że tak jak w remoncie się czasem zdarzy, że wiecie, kupujemy dom i chcemy go po prostu odświeżyć, a potem się okazuje, że pod tą tapetą to jest ściana, na której się już nic nie da przykleić, tylko trzeba robić to, a tu jeszcze instalację nam jednak trzeba będzie zrobić. A tu właśnie coś już kruszeje i ta podłoga, to jak zdjęliśmy te deski, to ona się do niczego nie nadaje, tylko trzeba jeszcze coś następnego ruszyć. I że wychodzą pewne rzeczy, o których my na początku nie myśleliśmy, to tak samo może być z tą pracą nad sobą.
Tak.
Że ja na przykład, nie wiem, idę na terapię i zakładam, że zajmę się swoją złością, której nie potrafię wyrazić, a chcę ją zacząć wyrażać, a nagle, to na swoim przykładzie, nagle odkrywam przekonania, przysięgi, które są w systemie, dużo rzeczy związanych, nie wiem, z poczuciem własnej wartości, z tym, jak ja, czego, czy moimi różnymi lękami i obawami. I to jak w cebuli, kolejne, kolejne, kolejne warstwy i żeby to zewnętrzne